Siemanko, witam.
Na moim Q and A. Z racji tego, że to moje pierwsze Q and A w moim dosyć długim żywocie, a zadaliście dosyć dużo pytań.
Mamy wiele, wiele pytań, na które nie możemy uzyskać odpowiedzi. Ponad setkę.
Co?
Więc bez zbędnego pierdolenia o Chopinie przejdę do nich. Co zmieniłbyś na Na pewno bym wyjebał ten YouTube'owy algorytm, który z dupy usuwa komentarze i nakłada jebane ograniczenia na filmy.
YouTube?
Jest dobrze czy jebać disa? Memy z J D umarły trzy lata temu. Oglądałeś kiedyś animu?
Jeszcze jak?
Tak naprawdę to nie.
Jak często golisz jajca?
Cztery razy po dwa razy, jeden raz po dwa.
Masz jakieś zwierzę w domu?
Nie.
Będzie kiedyś spotkanie członków memiarskiej
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Będzie jaranie skrętów na live streamie? Nie robię streamów ani nie jaram szlugów. Dokąd nocą tuptajesz?
Do Choroszczy.
Jaka jest twoja ulubiona część Star Wars? Nie oglądałem nigdy Gwiezdnych Wojen i w zasadzie mało kiedy oglądam filmy, ale jak znajdę chęć i czas, to może obejrzę którąś część. Więcej niż jedno zwierzę to
Owca? Lama.
McDonald's czy K F C? K F C. Ulubiony przedmiot szkolny? Długopis.
No beka w chuj.
A tak na serio to historia. Jaki denaturat polecasz?
O smaku malinowym.
Jaki jest twój ulubiony zespół muzyczny? Zespół Dał. Znaczy Lady Pank.
Mniej niż ze.
Jaki prezydent Polski był według ciebie najbardziej ogarnięty? Gabriel Narutowicz.
Coca-Cola!
Czy Pepsi? Wiadomo, że Pepsi. Czy małżonka Krzysia wróci na szkolną w tym roku?
Jeszcze jak?
Zamknij to dupę, kurwa!
Podaj dwa portale społecznościowe, które powinien kupić Elon Musk i dlaczego. Przede wszystkim YouTube, gdyż po objęciu szefostwa przez Susan Wojcicki ta platforma zaczęła się staczać na psy, a także TikToka, gdyż wiadomo, co należy zrobić z tym gównem. Czy kiedy krowa kicha, to czy mleko wylatuje jej nosem?
Tak.
Ulubiony serwer Discord? Poza Memiarską, Republika Harnasiowa. Czy lata świetlne temu cywilizacja Szwedów izraelsko-faszystowskich była palona, gazowana też?
Czy Hiszpania to ta Hiszpania?
Ta Hiszpania to już nie jest ta Hiszpania.
Czy Taco Szczęśniak nagra kiedyś jeszcze album?
Nie wiem.
Zresztą i tak się nie interesuje rapem, tym bardziej polskim. Mordo, król jest jeden, a królem jest Jan trzeci Sobieski. Wiedział czy nie?
Nie ma dowodu.
A strasz.
Można jak najbardziej.
Czy popierasz PiS i Kaczyńskiego?
Otóż nie.
Ogólnie to jebać wszystkie partie polityczne, prócz Polskiej Partii Przyjaciół Piwa. Piłsudski, Dmowski, Paderewski, a może Korfanty? Ignacy Paderewski, ulubiona postać z Breaking Bad, Waldek Biały. Ile litrów cukrzykowi wystarcza?
Ponad setkę.
Dzięki za tyle zadanych pytań. Mam nadzieję, że się podobało. A jak wam się nie spodobało, to trudno i chuj z tym.
Teraz już częściej będę nagrywał pranki.
Seks z pedałami.